Nie brałem kamerki, więc nie będzie ujęć ze zjazdów, ale coś może nagram, bo jest na dzisiaj 11 osób. Największa do tej pory ekipa z Szoszy Świętokrzyskich. Sierpień, połowa, jazda.
Tam, wszystko w porządku?
No i dobra, minęło lekko ponad 20 minut i już zostałem sam. Jeszcze mam w zasięgu wzroku chłopaków, no ale pewnie tam na Świętym Krzyżu poczekają, nie? Warun jest jak zwykle świetny, co ja się będę powtarzał. No, każdy wyjazd w Świętokrzyskie to świetny warun. Jakoś się kręci na tej wsi. W ogóle dzisiaj oprócz pięknego słoneczka jest tylko 20, niby 4 stopnie maksymalnie. A to oznacza, że nie będzie jakiegoś skwaru i może woda nie będzie schodzić jak szalona. Dobra, jadę, bo zaraz skręcamy, znaczy ja skręcam, bo chłopaki właśnie już skręcają. Może to będzie widać. Tam są chłopy w górę. A ja jestem tu ledwo oddychający, ale żyję. Przynajmniej roweru nie trzeba podprowadzać. Ciśniemy dalej. Proszę, weselicho będzie. A my ciśniemy. Za niedługo Święty Krzyż. Teraz jakiś podjazd na razie. I tam Konrad przede mną. Chłopaki daleko z przodu. No i ciśniemy. Ostatni podjazd przed zakrętem na Święty Krzyż. I tam będzie pierwszy postój, wspólna fotka, a potem drugi postój na 70 km przy sklepie Groszek, żeby uzupełnić zapasy. No i o, jakieś powiadomienie. Cel osiągnięty, 900 minut aktywności. Wracając do meritum. Tam uzupełniamy zapasy. No i potem już pewnie widzimy się na parkingu. Dobra, elo. Tam jedzie Konrado. No i podjeżdżamy. Konrad właśnie zniknął za zakrętem. Chłopaki pewnie już w połowie, a ja sobie jadę swoje pomalutku. Dobra, końcówka podjazdu. Chłopaki już na pewno jajko z kolcem znieśli. Powiem wam, że dzisiaj ogromny ruch na Świętym Krzyżu. W kółko mi tylko waria pokazuje, że coś jedzie za mną. Z tego zamieszania zapomniałem cokolwiek nagrać pod Świętym Krzyżem, ale jest fotka, więc ją wklejam teraz.
No i jedziemy już. Na zjeździe dało się chyba zapiąć 65, może trochę więcej. Pierwsza godzina jazdy za nami. Czas na żelki. Trzeba trochę węgli dobić. Jadą chłopy! Była niezła gonka po 60 na godzinę przez kilka kilometrów z chłopakami we trzech. Oni pojechali prosto, bo się zagapili. Ale już są za mną. O tam. Jest i ekipa. Są chłopy. Co, Mariuszku, powiesz ciekawego?
Nie jestem zadowolony. Czuję się trochę dziwnie, bo nie jest płasko.
Dlaczego?
I czuję, że przed nami trochę podjazdów. Za dużo zjazdów było,
Zjazdy są fajne.
bo zapalasz.
Na takie ciężkie kluchy jak ja są super. O, zobacz. 2 metry i już. Już się robi wyrwa. Taki jestem ciężki.
Spokojnie, jeszcze będziemy rozdawać karty. Przed nami 70 km.
Prawie 50 km za nami. Sorry, mam żelki w buzi. Czyli prawie połowa za nami. Chłopy są chwilę przede mną. Może ich dogonię. Całkiem nieźle idzie. Średnia 28,6. Jedziemy. No, my już prawie że w domu. Szeligi. A tak na serio to chłopaki są ledwo co w zasięgu wzroku, więc na razie ich nie złapię. Chyba że będzie długi zjazd. Wtedy może. Prawie 2 godziny w nogach. Średnia 28,5, więc w tym roku jak na razie jest jak najlepiej. Ale wiadomo, sezon się już ma powoli. Nie chcę tego mówić, ale bliżej mu końca niż środka. Dobra, ciśniemy dalej, bo jestem sam. A w ogóle wczoraj, oczywiście jak wróciłem do domu, to już było bardzo późno i miałem oponę, bo w tamtej miałem sporą dziurę. No i też zamontowałem lemondkę. A tak zamontowałem, że nie mam padów. Więc jedyny plus lemondki to taki, że mam gdzie zamontować licznik i więcej waży na podjazdach.
Szkoda, bo na przykład tu jak jest teraz płaski odcinek, jadę sobie 37, a mogłem spokojnie cisnąć ponad 4 dychy na luzaczku. Ale dobra, ciśniemy. Jeśli mnie pamięć nie myli, to teraz jest zjazd na zaporę, więc akurat jakiś dłuższy zjazd. Potem tam jest podjazd, to może ich troszkę podgonię. Jedziemy. I niezły w mordę wiatr. No i jest zapora. Myślałem, że chłopaki, szczerze mówiąc, sobie staną na fotkę, to ich bardziej podgonię. Oni już tam daleko na podjeździe. Matko i córko, co za robokopy. Nic z mojego podgonienia, jestem za wolny. Ale widoki są przynajmniej fajne. O, ładne widoczki. Tam jeden z naszych przede mną się odłączył już od ekipy i czeka. No i kolejny podjazd, tym razem na bordowo, czy tam czerwono, na czerwono, więc łatwo nie będzie. Pamiętam go. Jesteśmy w Pawłów. No, muszę teraz zrzucić jeszcze z kasety, bo jest ciężko. Ciśnij, ciśnij!
Ale trudno.
<laughs> Fajnie jest, co? Dobra.
Jest przerwa, są chłopaki i ciśniemy dalej. Tak, Jacek? No, bułeczkę trzeba kupić.
Ciśnie.
Komplet, tak? Rozumiem.
No, czerwony dywan tylko gdzieś zgubiliśmy.
Tak. Ja wjeżdżałem i zjeżdżałem. Nie wiem jak wy. Ale ja ambitny jestem.
Ponad 3 godziny w nogach, niecałe 30 do mety. Już trochę ciężko. Grupka się znowu poszarpała, no ale już niecała godzina i będziemy na parkingu. Jak na swoje aktualne możliwości, wagę i moc, średnia 27,7, nie najgorzej. Ostatnio było chyba średnia z 25. Wiadomo, teraz jest większa motywacja w postaci chłopaków, nie? Dobra, kończę, bo tam jest niezły zakręt.
Do końca zostało mniej niż 20 km. Już teraz każdy swoje sobie jedzie. Za mną jest tylko jedna osoba. Pozdrawiam, Piotrek. No i jakoś to się jedzie. Pewnie jakieś 40-50 minut i będę na parkingu w Świętej Katarzynie. Bodzentyn olewam totalnie, dziękuję, dobranoc, nie chce mi się. Nie zawsze trzeba jechać wszystko. Zresztą i tak nie poprawię swojego rekordu, i tak go nie poprawię. Z aktualną wagą i mocą. Dobra, elo. Nie wiem, czy będzie widać, ale oni tam są już. A jeszcze mam tyle do przejechania. Miejscowość Bodzentyn. Więc ja tak jak mówiłem, oleję ten podjazd. Średnia to 128, bo było trochę z górek. Zostało jakieś niecałe chyba 10 km do parkingu, może nawet trochę mniej, więc max 20 minut i powinienem być na parkingu. 3 godziny 43 netto na razie. Jedziemy. I mostek! No i jakby to powiedział trener Marcin, pipy nie kolarze w grzecznej wersji. Tam jest Bodzentyn. Ja mówię papa. Został mi ostatni podjazd. No takie dwa tutaj, pod Świętą Katarzynę. No, to jedno. Widzimy się już pewnie na parkingu. Tam pojechało Camaro.
No bo z Bodzentyna wyszło tam 1700 z groszami metrów w górę.
Koniec.